Wytłumaczyć, chłopaki. Wiesz, że to jest takie na przykład, powiedzmy, jesteś w szkole i wpadasz na jakiś pomysł pojebany, nie? Dajmy na to, że nie wiem, na przykład chcę sobie wrócić do domu i zagrać kampanię Niemcami. To mówisz na przykład, hej Google, przypomnij mi o 17, żebym zagrał kampanię Niemcami w Hearts of Iron. I on ci to przypomni. Popierdolone, co?
Zrozumiano, przypomnę ci jutro o 17:00.
Nie! Kurwa! Ja pierdolę! Kurwa, on mi rzeczywiście dodał do listy to Samsung teraz. Wiesz, co ja mam? Sprawdzić Discorda KRL, wrzucić całą serię Europa Universalis 4 Czechami na kanał z zapisami i zagrać kampanię Niemcami w Hearts of Iron i on ci to przypomni. Takie coś, kurwa, przysięgam i nie wiem, jak mogę screena pokazać wam z telefonu. Kurwa, on mi wszystko zapisał do listy. Ja pierdolę. Uspokój się, skurwysynie.